Chciałabym pomówić trochę o krytyce. Dlaczego krytyka nas boli? Boli nas zazwyczaj dlatego, ponieważ uważamy, że jest niesprawiedliwa. Wydaje mi się, że jeżeli krytyka jest merytoryczna, to wówczas w jakiś sposób, mniejszy lub większy, staramy się do takiej krytyki ustosunkować. Ponieważ każdy z nas zna swoje ograniczenia, zna swoje nawyki i e, jeżeli jest to coś niezależne od nas, czego nie, nie jesteśmy w stanie zmienić, na przykład wymowa, sposób oddychania, e, tudzież e, posiadanie psów, no to w tej kwestii nie jesteśmy niestety lub niestety nic w stanie zrobić. Teraz tak, dlaczego, <clears throat> dlaczego ludzie lubią krytykować? Po pierwsze, ludzie lubią krytykować dlatego, ponieważ poprzez krytykę e, wyrzucają pewien bagaż emocjonalny, który w nich siedzi i wyrzucają pewne, pewien, w pewien sposób negatywną energię, która ich dotyka. E, druga kwestia, ze wzglę- e, jeśli chodzi o e, psychikę, to bardzo często takie osoby się lubią dowartościować poprzez krytykę. To może być ogólna niechęć do osoby bądź kanału, e, i, a czasem to może być e, e, słodka lub gorzka zemsta. I teraz tak, co, co ja mam? Zawsze się krytyki bałam. E, nie chciałam otwierać kanału, bo mówię, e, jestem za słaba na krytyki, na krytykę, nie, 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 nie poradzę sobie z krytyką. Ale dziwne, e, dziwne komentarze na kanale, który zaczęłam robić jakiś czas temu, e, pokazały mi, że wcale nie, wcale nie, e, nie jestem aż taka słaba, jeśli chodzi o tą krytykę, ponieważ, tak jak mówiłam, znam swoje ograniczenia i to, że ktoś mi napisze prawdę, to mnie absolutnie w ogóle nie boli. No bo jeżeli ktoś mi zwróci uwagę, że niewłaściwie mówię R, E, no to ja się z tym zgadzam, prawda? Aczkolwiek wysyłanie mnie do, <clears throat> aczkolwiek wysyłanie mnie do logopedy uważam za <clears throat> lekko odjechany pomysł, ponieważ do logopedy się wysyła osoby, które mają e, znacznie większe problemy. Hmm. Potem stwierdziłam w summa summarum, że ym, założę kanał, ale na tych kanałach nie będzie czata, nie będzie komentarzy, nie będzie nic. To będzie, to będą po prostu filmy. Kto chce obejrzeć, obejrzy. Kto nie chce oglądać, nie, nie będzie oglądał. Ja nie potrzebuję ani zwolenników, ani wrogów. E, nie jest mi w ogóle to do szczęścia potrzebne. <clears throat> Ale tak sobie pomyślałam, e, że summa summarum to tak fajnie jest, że ci, którzy piszą nienawistne, niefajne komentarze, wydaje im się, że o, jak fajnie, super jest, ale mu dowaliłem, ale mu dojechałem, a summa summarum wypluł z siebie jakąś tam negatywną energię, przy tym również. I e, wyobraźmy sobie, że taki youtuber jest świadomy energetycznie. I ja postanowiłam, każdy taki negatywny komentarz, który mnie spotka, a który uznam, że jest niesprawiedliwy i niepotrzebny, i nic nie wnoszący, i niemerytoryczny, tylko po prostu czepialski, postanowiłam każdy taki komentarz napisać na karteczce, spalić w płomieniu, żeby sobie poszło, odeszło w niebyt i tak samo usunąć z kanału. Nie potrzebuję syfu i bagna energetycznego w ramach tego, co chcę i będę robiła. E, także <clears throat> chciałabym wszystkich ewentualnych, ewentualnych hejterów, trolli e, ostrzec, że e, tak będę robiła i nie będę miała z tym większych problemów. E, kto od miecza wojuje, ten od miecza ginie. A e, że tutaj zacytuję e, jeszcze Korę. Pamiętacie taką piosenkę? E, bój się teraz, ty Kreonie, nie będziesz spał przeze mnie. E, gdy zechcę, będę e, karaluchem, będę ci szeptać przekleństwa do ucha, a mogłam być cieniem w upalne południe, czułą kochanką w środku nocy. Także nie będę aż taka mściwa, ale zwróćcie na to uwagę, że ja uwalniam energię. Ja, uwalniam, ja nic nie będę robić, będę tylko uwalniać waszą energię. Tych hejterów ewentualnych. Będę ją uwalniać. A co ta energia zrobi z wami, to już nie jest mój problem. To wy ją wypuszczacie.
Bardzo chciałabym, żebyście sobie przypomnieli e, utwór Maanamu Kreon, ale ze względu na prawa licencyjne nie chciałabym e, łamać praw autorskich zespołu Maanam, więc e, zamieszczę link do e, klipu e, z programu. E, to był program, moi drodzy, Proste opowiadania. Zamieszczę w komentarzu. Dziękuję bardzo i e, podziwiajmy chwilę e, cudowną kobietę, bardzo silną kobietę, naprawdę diament. Przez długi, długi czas pierwszą damę polskiej muzyki rock. Dziękuję bardzo.